Hej, hej moi drodzy, z tej strony Ellirth i witam was w moim pokoju nocną porą. Moi drodzy, jest dość późno, a mi się nie chce spać, więc nagrywam dla was vloga. Vloga, w którym chciałbym powiedzieć troszeczkę o otaczającej mnie rzeczywistości. I być może wyda wam się to nudne, ale cóż, jeśli dotrwacie ze mną do końca, będę wdzięczny. Zatem nie przeciągając, zacznijmy. Słuchajcie, moi drodzy, żyjemy w świecie coraz bardziej zdominowanym przez komputery, internety, tablety i kajety, tak jakby to było w reklamie. Niestety mm, nasza rzeczywistość zaczyna sprowadzać się do kilku kliknięć i w wielu sytuacjach jest to nawet pomocne, tak? Wszelka bankowość, robienie przelewów, jakieś rachunki przez internet, możliwość załatwienia czegoś w urzędzie w niektórych miastach. Z jednej strony jest to bardzo pomocne, tak? Nie musimy wychodzić z domu, stać w kolejkach, yy, użerać się z innymi ludźmi w tych kolejkach, jakoś, nie wiem, przepychanie i tak dalej. Nie. Siedząc w domu, wygodnie w fotelu z kawą, herbatą, sokiem, nie wiem, zagryzając ciastko czy coś, możemy zrobić sobie kilka kliknięć i załatwić to, co mamy do załatwienia. Niestety nie wszystko jest takie kolorowe i pewnie wielu z Was mm, może nie przyzna mi racji, ale cała informatyzacja, wejście tych komputerów, konsol i tak dalej, z jednej strony jest fajne, z drugiej strony niestety upłyca nasze kontakty międzyludzkie. Wszystko sprowadza się teraz niestety do wejścia na Facebooka, kliknięcia lubię to, bądź wpisaniu kilku słów w komentarzu. No i to by było na tyle, tak? Nie ma już takich interakcji między ludźmi, jak były kiedyś, gdzie wychodziło się z grupą znajomych gdzieś na miasto. Znaczy nie ma. Są, ale są coraz bardziej u- upłycane, yy, że wychodziło się ze znajomymi pograć w piłkę, yy, pobiegać gdzieś po lesie, tak jak ja biegałem na przykład z jakimś tam karabinem czy, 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 czy coś. Bardzo dużo osób teraz niestety zamyka się w domu, yy, siedzi w tym domu, gra i tak dalej. Ja niestety jestem tego przykładem. Swojego czasu bardzo dużo siedziałem przy komputerze. Teraz też, ale z... potrafię się od niego oderwać. Można powiedzieć, że byłem uzależniony od komputera i kiedy moi znajomi z tamtego okresu przychodzili do mnie, żeby mnie gdzieś wyciągnąć, to ja mówiłem, że nie, bo siedzę i gram.
I tyle było wychodzenia. Spędziłem tak bardzo dużo czasu, parę ładnych lat. Na szczęście dorosłem, wyrosłem z tego. Potrafię się oderwać od tego komputera. Ale niestety mimo wszystko ten komputer cały czas w jakimś tam większym bądź mniejszym stopniu nas goni. Czy byśmy tego chcieli, czy nie. Wszelkiego rodzaju smartfony z możliwością ciągłego dostępu do internetu, yy, mobilne internety, kafejki internetowe, w sensie te hotspoty Wi-Fi w kawiarniach i tak dalej. Słuchajcie, to wszystko sprawia, że nasze kontakty ograniczają się do najczęściej kliknięć i, i tyle. Nie mamy ze sobą już takiego kontaktu, jak to było kiedyś, tak jak mówiłem, wyjścia i tak dalej. Rozumiem, że są sytuacje, gdzie ludzie na przykład wyjeżdżają z miasta do miasta, tak, chcą zachować kontakt, mają Skype'a i tak dalej. Niestety mm, takich sytuacji jest dużo, ale są też przegięcia, gdzie ludzie nie robią nic innego, tylko siedzą z telefonem i bo oni muszą napisać es em es-a, bo oni muszą przejrzeć Facebooka, bo coś, siedzicie w grupie znajomych, nawet udało wam się wyjść, wyszliście w grupie znajomych i co chwilę jest, jak nie es em es, to Facebook, jak nie Facebook, to jakiś tam Messenger, jak nie urok, to wiadomo co. Niestety te nasze kontakty zaczynają się robić takie trochę jak cyborgów, wysyłamy sobie tak naprawdę kody jeden jeden zero jeden jeden zero zero jeden, tak? Kody zero-jedynkowe i, i, i nasze życie zaczyna być tak naprawdę sterowane przez komputer. Ym, Z jednej strony w porządku, komputer komputerem ułatwia życie, a z drugiej strony gdzie jest czas dla znajomych? Gdzie jest, gdzie są te wspólne wypady? Gdzie są, znaczy w moim wypadku nie można mówić za bardzo o wspólnych wypadach, ale gdzie są takie zdrowe y, kontakty wśród tak naprawdę bardzo młodych ludzi, bo o ile y, ludzi, których ja znam, y, to wychodzą gdzieś tam z, ze znajomymi, bawią się wspólnie i to jest bardzo fajne, jakieś są ogniska, w których ja również uczestniczę, żeby nie było, że nigdzie nie wychodzę, ale również staram się uczestniczyć razem z Marą, ale przeraża mnie fakt, że coraz więcej takich bardzo młodych ludzi, mając na myśli młodszych ode mnie, to jest ja wiem, czternaście, piętnaście, szesnaście lat siedzi w domu, nie wychodzi i tylko jedno co robią, to jest przeglądanie Facebooka i y, wstawianie sobie y, sweet foci na, na tego Facebooka i, i tak naprawdę kurde, ludzie, jeżeli by na to popatrzeć, to dziesięć lat temu to się może to zaczęło, ale nie było to na taką skalę. Jednak y, ludzie ze sobą mieli kontakt, a teraz wszystko jest przez internet. Niedługo naprawdę zamkniemy się w domach, zasłonimy żaluzje, zabarykadujemy się w środku, zostawimy sobie tylko, wiecie, kratkę, żeby nam jedzenie podawali i nie będziemy robić nic innego, tylko wysyłać es em esy i siedzieć na Facebooku. Szczerze, perspektywa czegoś takiego mnie przeraża, bo o ile jest wiele fajnych aplikacji w telefonach również ułatwiających życie, to znaczy właśnie mobilnej, jakiś tam bankowość, czy możliwość płacenia z telefonu, o tyle dostęp dwudziestoczterogodzinny na Facebooka, no szczerze powiedziawszy, bardzo mnie przeraża i mam nadzieję, że yy, w pewnym momencie ten bieg taki za tą technologią yy, zostanie jednak zahamowany i ludzie otworzą oczy i stwierdzą, kurde, no to nie może tak być, no musimy jednak gdzieś wychodzić, bo jeżeli tak się nie stanie, moi drodzy, za dziesięć lat nasze dzieci będą po prostu cyborgami, a nie normalnymi, zdrowymi dziećmi. Mm, także mam naprawdę nadzieję na to, że ta komputeryzacja i informatyzacja nie pójdzie, yy, może nie to, że nie pójdzie, ale nie wpłynie za bardzo na nasze postrzeganie świata, że jedyne, że jedyny świat, który jest, to jest ten przed monitorem. Moi drodzy, jeśli macie możliwość, korzystajcie jak najwięcej ze słońca i jak najwięcej spotykajcie się ze znajomymi. Na komputer zawsze jest czas, a jak będziecie mieli osiemdziesiąt lat, nie będziecie mogli już wychodzić, to wtedy będziemy sobie siedzieli przy komputerach i rozmawiali przez Skype'a. Jeśli macie możliwość wyjść, pogadać ze znajomymi vis-a-vis, czy twarzą w twarz, jak wolicie, to naprawdę róbmy to. Z tym takim przesłaniem was zostawiam i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa, pa.